Witam. Dzisiaj na centrowniku wał od mz 150, to jest TSK czterobiegowa. Wał już jest po wymianie korbowodu. Ogólnie był w bardzo złym stanie. Widać było, że stał długo w wodzie. Bardzo duża korozja na przeciwwagach w środku. Trzeba było ten wał cały wyszkiełkować, żeby usunąć tą korozję. I już tak wycentrowałem go. Tu jest taka podpóreczka, żeby po stożkach nie jeździł na boki przy obracaniu. I pokażę, jak to wyszło po centrowaniu. Lewa strona tak nawet nie ma półsetki, czyli 5 tysięcznych, inaczej mówiąc. Prawa strona w granicach jednej setki. Także bardzo dobrze się udało go wycentrować. Z czystym sumieniem można już go zakładać do silnika.